Siema widzowie, dziś Vistula New Holland Clayson M89 przygotowany do żniw praktycznie, bo tutaj na ślimaku jest luz i trzeba tutaj zrobić na podbieraku i wtedy będzie można już wyruszać w pole. Kosa nowa, łożysko nie wiem, te muszę się spytać, jak to idzie z tym. Tak to poza tym tu jest kosa, luzy zrobione, nowo piętka nakuto, także wszystko elegancko. Wtryski, no to wtryski chodzą elegancko, tu filtr paliwa dołożony, żeby nie było. Co tu jeszcze? Sita, nie sita, no to tam bez zmian. Przepalony, wyczyszczony był. Tu tak kurwa elegancko to wygląda. Tu właśnie jest do testowania luzów, nie? Bębna. Czy się rusza, czy się nie rusza. Lampy od koparki założone. I co? Pasy powymieniane. Tu jakieś pasy są. Tu jest wentylowany, założony wariator jezdny. W kabinie też bez zmian. Wszystko. Silnik działa, wszystko elegancko. Tutaj rura jest taka specjalistyczna, bo ona się dźwiga lub opada, nie? Tak ustawia się. I ja bym miała tak z pół metra więcej. Tyle, ale tyle to tam nic nie szkodzi. Ważne, że wszystko działa. Może jak kiedy będzie czas, będzie wyjechane kombajnem, to się może to dogro. Także Ferguson stoi troszkę popsuty. Tam w krzyni coś, wiadome. Wszystko tu działa, wszystko posprawdzane, pasy posprawdzane, wszystkie luzy, co tam jakieś miały być, wszystko posprawdzane. No to jedynie, no to tu było na łożysko na tym zmieniane na mocarni, bo się rozpieprzyło. Przy okazji było łożysko te dociskowe, co jest na ten wymienione. Tak to wszystkie łożyska są oryginalne, holandowskie, oryginalne, nie wiem z którego roku to nawet jest. Wiedziałem, ale zapomniałem. Tutaj to, tutaj to.
I tak to jest. Sita, tak jak widać tu wszystko jest w dobrej kondycji, no. Wszystko w dobrej kondycji, wytrząsacze, wszystko tam elegancko chodzi. To jest czteroklawiszowy, tak jak widzimy. Wyczepuje, czyści bardzo dobrze. No i co, no, siłownik jest od wspomagania. Opony by się tu na górki przydało zalać płynem. No ale to jest na razie nic. Wyjdziemy tam na silnik, popatrzymy co i jak to wygląda. Może akumulator się szczymo. Pompa oleju, pompa paliwa, filtr paliwa. Tu był dołożony, kupiony nowy właśnie silikonowy wąż do kolektora ssącego. Chłodnica lutowana, bo troszkę puszczała. Korek nowy od chłodnicy, tak jak widzimy. Nowiutki korek. Wymyty, wyczyszczony filtr powietrza, bo tu było fest zaklajstrowane. Co tu jeszcze powiedzieć? Chłodnica to była robiono, myto wszystko. Oczywiście nie polecam tego gościa, co tam było zawiezione, bo nawet nim by mówił, że było na ciśnienie sprawdzano chłodnica. Okazało się, że spód przy korku był <clears throat> popękany i trzeba było we własnym zakresie to zalutować. Taki jakiś gość Mongoł, można powiedzieć. Taki troszkę ordynarny, nie? Tutaj to wszystko tak wygląda, no. Ładowanie, nie ładowanie, węże, nie węże. Tu jest właśnie od przelewu dany <clears throat> bajka piątka. No i tutaj mamy wydech. Dość duża rura, cały taki dość gruby wydech. Ale daje radę, ładnie chodzi, nie ma co powiedzieć. Do podajników, no to jest, gumy są oryginalne, bardzo ładne. Nie ma się tu co do czego przyczepić. To był podajnik zbożowy, a tu jest podajnik, zaraz zamkniemy te. A tu jest podajnik kłosowy. O, zębatki, tak jak widać, praktycznie jak nówka. No, praktycznie jak nówka. Stare lata lepiej wytrzymałe jak te, nie wiem, które co się tak psują.
Jak te nie kombajny, tylko traktory. To się trochę pojeździ i tu mamy ten czujnik właśnie od obrotu wialni, obroty mocarni, no to tam też jest gdzieś i magnes, ten cały. No i będziemy widzieli. O, idzie.
Prezes kurwa zarządu.
O, prezes zarządu idzie.
Kombajnu.
A tu był luz jaki? Na łożysku?
No na ślimoku. Luza skurwysyn, trzeba do to korza zrobić cyk pak pak i już działa.
No i do żniw będzie gotowy. Także. A to musiał przeciąć?
Musieliśmy to przecież kurwa, bo nie wbiliśmy tego za chuja.
Zardzewiałe.
No.
I to trzeba będzie zrobić takie samo.
Mhm.
I chuj. Będzie jak nówka. Dobra. Grilla palą. Tu jest właśnie filtr zakładany na wierzch do góry. Tak widzimy tam. Siatkowy. I tam wchodzi bodajże w to rurka, nie? Tu. Rurka. Także no. Do żniw przygotowany. Tu są właśnie sprawdzające te całe prepitety. Nie jest jakoś fest. Tu była blacha wkładano pod te, bo troszkę było przyrdzewiałe. A tutaj nie była wsadzana. Także nie ma zardzewiacza. Także z Vistuli by było tyle. Będziemy się widzieli w trakcie żniw prawdopodobnie. Jak już będzie mucone. Nie?
Tak jest.
No, także do kolejnego odcinka. Na razie.
Będzie ogień z dupy.
Cześć. No, ogień z dupy przód.